Hej, cześć, z tej strony Radek, a w tym filmiku podrzucę Wam kolejną listę spoko produktów z Rossmanna dla mężczyzn. Ten filmik będzie minimalnie inny niż poprzednie, ponieważ zawsze w tej serii, a jest to już trzeci odcinek, starałem się polecać rzeczy, które testowałem i mi siadły, i tak było w poprzednich dwóch odcinkach. W tym odcinku będzie mała zmiana. Część rzeczy po prostu tak często była polecana u mnie na Discordzie, że wiem, że są to spoko produkty, które się sprawdziły u wielu mężczyzn, dlatego polecam to też tutaj, ale po prostu nie wszystko testowałem na sobie. Ale dokładnie tak jak było to w pierwszym, w drugim, tak samo będzie w trzecim odcinku, że będą to naprawdę spoko produkty, po które możesz sięgnąć. Także podziękowania dla osób, które pomagały mi przy tworzeniu tego konkretnego odcinka. Były to głównie osoby z administracji, a także z rangą Hall of Fame u mnie na Discordzie, także serdeczne podziękowania. Okej, zaczynamy. Pierwsza rzecz. Jeżeli jakkolwiek siedzisz w temacie układania włosów, to na pewno zauważyłeś, że produkty z Rossmanna to zazwyczaj jest shit, jeżeli chodzi o układanie włosów. Czyli mniej więcej działa to na takiej zasadzie, że produkt do układania włosów z Rossmanna versus produkt barberski do układania włosów. I ten z Rossmanna zawsze był taki mocno średni, zarówno jeżeli chodzi o skład, jak i o finalną fryzurę. I tak było przez długi czas, dopóki nie pojawił się Prestyler Masveri w Rossmannie. Masveri jest to firma, która ma bardzo sporo produktów właśnie w Rossmannie. Nie wszystkie mają u mnie jakąś wielką okejkę, często te produkty do układania włosów ich są właśnie średnie. Głównie przeszkadza mi stosunek ceny do jakości, ale w przypadku tego Prestylera nie ma się do czego przyczepić. Jest to nowość na rynku, oni się tutaj chwalą, że jest to Prestyler, Restyler oraz Styler. Jak tego skurczybyka trzeba używać? A więc dajemy to na nasze wilgotne włosy przed suszeniem i suszymy. Jest to po prostu prestyler. Największe plusy tego produktu są takie, że jest to dosłownie najtańszy prestyler na rynku, jaki możesz znaleźć, ponieważ 200 ml kosztuje 35 zł, a jak jest na promocji, to aż 25 zł, czyli bardzo nisko. Także jest to najtańszy prestyler w przeliczeniu na mililitr. Daje spoko objętość, przyjemną teksturę, może trochę sklejać włosy, niestety to jest jego minus, ale za to ma bardzo kozacki zapach. Zapach to jest największy plus tego produktu moim zdaniem, zaraz obok dostępności. Dlatego jeżeli szukasz jakiegoś prestylera takiego na start bardziej, no to zdecydowanie polecam Ci sięgnąć po ten Masveri. Następna rzecz i dalej jesteśmy przy prestylerach, tym razem mamy sól morską z Joł. Wciąż nie wiem, czy tak się nazywa ta firma, czy to jest Jołp, czy Jope, czy Jope, God knows. Jest to sól morska, która ma bardzo brzydki design, ale daje bardzo przyjemną teksturę. Od soli morskiej możemy oczekiwać tego, że właśnie takie jakieś mniej więcej fale pojawią się w naszych włosach. Również stosujemy ją jako prestyler, czyli na mokre włosy. Ona kosztuje jakieś 25 zł, na promocji jakieś dwie dyszki. I w tym przedziale cenowym jest to bardzo spoko sól. Ma ciekawy atomizer, ponieważ jak się psika, to bardzo długo leci. Kumasz. Miałem małe oczekiwania co do tego produktu w sumie. W sumie to od tego Masveri też miałem dosyć małe oczekiwania i finalnie przerosły moje oczekiwania. Po prostu <laughs> mało zakładałem od nich, a okazało się być całkiem spoko. Więc ta dwójeczka jest naprawdę ok. Pamiętasz, jak przed chwilą zachwalałem zapach tego Prestylera z Masveri? Tak się dobrze składa, że Masveri ma również żel pod prysznic, który tak kozacko pachnie i naprawdę bardzo ładnie pachnie ten żel pod prysznic. Wiem, że żel pod prysznic to jest nic ciekawego, Ale po prostu ten jest bardzo spoko, jest też dosyć gęsty, nie zużywa się go za dużo. Naprawdę, jeżeli, nie wiem, stworzyłbym jakiś własny żel pod prysznic, to chciałbym, żeby tak przyjemnie pachniał jak ten. Jest naprawdę przekozacki. Tutaj mam wersję Spicy Fruits, bo wiem, że tam kilka różnych jest. Następny produkt jest to wcierka rozgrzewająca z Anwen i jest to jeden z tych produktów, których niestety nie testowałem. Ale bardzo często ta wcierka pojawia się u mnie na Discordzie w polecanych, kiedy ktoś szuka jakiejś wcierki z Rossmanna i moim zdaniem jest to dosłownie jedna z najlepszych wcierek. Jeżeli zależy Ci na tym, żeby pobudzić porost włosów, żeby troszeczkę przyspieszyć, to właśnie tę wcierkę bym atakował. I tego produktu z Anwen nie testowałem, ale testowałem naprawdę wiele innych produktów z Anwen. Jest to bardzo spoko poziom, zaskakująco dobry jak na drogerię moim zdaniem. Wiele kobiet, które siedzą w temacie pielęgnacji włosów, bardzo często sięga po Anwen. Anwen jest często polecany, jest to taka marka sprawdzona, która zawsze jest na wysokim poziomie. Więc nawet jeżeli szukasz czegoś innego niż konkretnie wcierki, tylko po prostu czegoś do pielęgnacji, to zerknij sobie zawsze na Anwen w Rossmannie, bo to jest naprawdę giga poziom. W ogóle też wspomnę, bo może niewiele osób wie, ale ostatnio Rossmann wprowadził taką ciekawą funkcję u siebie na stronie, że możesz zobaczyć, kiedy dany produkt będzie następnym razem na promocji. Następna rzecz jest to maseczka do twarzy. Ogólnie jeżeli jakoś bawisz się w pielęgnację twarzy, a pielęgnacja twarzy jest spoko, bo trwa niewiele czasu, a daje naprawdę spoko efekty, to spoko raz na jakiś czas ogólnie jest wrzucić sobie maseczkę. Tylko że z maseczkami jest taka lipa, że masz do wyboru dwie opcje. Pierwsza maseczka to jest taka, która jest na materiale, na jakiejś płachcie i po prostu nakładasz ją na twarz. A druga opcja jest taka, że masz jakieś mazidło i sobie smarujesz tym po twarzy. I ta druga opcja, przynajmniej moim zdaniem, jest beznadziejna. Znaczy wiesz jak jest, ma swoje plusy i minusy, fajnie jest sięgnąć czy coś, ale to maseczki na płachcie moim zdaniem są zdecydowanie lepsze, no bo cały experience używania jest przyjemniejszy. Jest taka jedna spoko maseczka z Isany, Isana Hydro Booster, tutaj możesz zobaczyć, ja ją testowałem kilka razy, akurat nie mam teraz w domu, ale testowałem bardzo wiele razy, u mnie się świetnie sprawdziła i to, co jest plusem tego produktu, to to, że jest tani. On kiedyś kosztował 2 zł, teraz kosztuje 4 zł, dziękujemy inflacja, ale na promocji jest za 3 zł, co sprawia, że jest to naprawdę bardzo tani produkt. I u mnie przykładowo, ja mam cerę raczej suchą, u mnie się naprawdę super sprawdził, bardzo przyjemnie się go używa, więc jeżeli szukasz jakiejś maseczki i chcesz wydać dosłownie grosze, bo 3 zł na promocji to tak właściwie nic, no to serdecznie polecam. Next one. Skoro jesteśmy przy temacie pielęgnacji twarzy, to pokażę Wam taki krem nawilżający, on jest z Tołpy. Tołpa stworzyła taką linię typowo for men i bardzo ładnie to wygląda. Mają bardzo ładne designy, dziwne kolory trochę, no ale after all bardzo siedzi mi ten produkt. Nie używam go od jakoś dawna, to jest też produkt, który był polecany u mnie na Discordzie, dlatego sam też po niego sięgnąłem. Jest to krem nawilżający z kwasem hialuronowym. On docelowo kosztuje chyba jakieś 35 zł, ale na promocji można go dorwać poniżej 3 dych. Ja w ogóle zamówiłem go gdzieś na necie, także nie kupiłem go w Rossmannie, ale jest w Rossmannie, więc wiesz, o co chodzi, nie? I dlaczego polecam ten produkt? No ogólnie jeżeli chodzi o działanie, no to też za wiele nie powiem, bo za długo go nie używam i też tak zawsze trudno jest mi ocenić Czy dany produkt się super u mnie sprawdza, bo to po prostu wiesz, krem jak krem, nie? Ale chodzi o to, że on bardzo ładnie pachnie i ma bardzo ładny kolor. Mogę Ci w sumie nawet pokazać, bo to jest spoko sprawa, jak coś ma ładny kolor. I to ma taki szary, spoko kolor, nie taki biały po prostu, więc giga, giga mi to siadło. Jeżeli szukałbym jakiegoś pierwszego kremu, to byłbym zachwycony tym, bo ma taki spoko męski design, do tego ładnie pachnie, do tego ma ładny kolor. Wiesz, after all to te produkty, których używamy, nie muszą być stricte dla mężczyzn, no ale ja wiem, jak jest, dla kogoś to może być ważne, żeby był, no i właśnie coś takiego tutaj jest. Spoko skład, ładnie pachnie, jest dla mężczyzn, naprawdę kozacka sprawa. Możliwe, że jest średnio wydajny, ale nie wiem, nie przetestowałem go jeszcze całego. Ostatni produkt w tym filmiku jest to olejek do włosów z Isany. Jest to kolejny produkt, którego niestety nie miałem, ale u mnie na Discordzie bardzo, bardzo często jest on polecany, kiedy ktoś szuka jakiegoś olejku do włosów z Rossmanna. Po co w ogóle sięgać po olejek do włosów? Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, że bardzo często suszysz włosy ciepłym powietrzem i chcesz trochę zabezpieczyć te włosy przed tym ciepłym powietrzem, no to olejek jest wtedy gituwa. Albo jeżeli używasz prostownicy, albo jeżeli używasz lokówki, albo jeżeli twoje włosy są bardzo suche, bo przez dłuższy czas olewałeś wszystko i używałeś Head and Shoulders, no to wtedy taki olejek jest gituwa. Ja konkretnie właśnie tutaj bym sięgał po ten z Isany, ponieważ ma on aż 100 ml. To jest jego największy plus. 100 ml, ma taki fajny aplikator, że możesz sobie na rękę psiknąć. Do tego jest dosyć tani, aktualnie jest na promocji za 10 zł, w sensie kiedy to wrzucam, <laughs> może już nie, ale tak to kosztuje 15 zł, więc też gituwa. Możliwości stosowania takiego olejku lub innych jest naprawdę bardzo wiele, ponieważ możesz spróbować używać ich przed suszeniem, możesz spróbować używać ich nawet po suszeniu lub nakładać to na noc, kiedy wiesz, że następnego dnia przykładowo rano myjesz włosy, możesz dać sobie olej na włosy po prostu, żeby je odżywić. Jeżeli chodzi o to, jak później pozbyć się tego oleju ze swoich włosów, to najlepiej do tego użyć odżywki. Czyli po prostu jeżeli jest taki scenariusz, że dałeś sobie ten olej na włosy na noc, to przed myciem najpierw sobie zmyj go jakby odżywką. Po prostu użyj samej odżywki, a później dopiero daj szampon i później znowu odżywkę. Ta odżywka później też jest ważna. Jeszcze jedno przy takich olejkach ważne jest to, żeby dawać je na długość włosów, a nie na skórę głowy, ponieważ wtedy możemy ją troszeczkę przetłuścić. Czyli po prostu jak ja mam, załóżmy, włosy takiej długości, no to ja bym sobie dał ten olejek mniej więcej, załóżmy, odtąd, może trochę wyżej, ale nie dawałbym go tutaj zaraz przy skórze głowy. Spoko sprawa, kosztuje dosłownie 10-15 zł, a taka ilość olejku jak 100 ml starczy Ci na minimum rok. Okej, to by było na tyle. Daj znać, jeżeli kupisz coś i Ci siądzie. Ja bardzo, ale to bardzo jak coś polecam ten krem z Tołpy. Jak go kupisz i po raz pierwszy użyjesz, to pomyślisz sobie, okej, Radek miał rację, naprawdę bardzo ładnie pachnie. W tym odcinku to już na tyle. Widzimy się już wkrótce w następnym odcinku. Na razie, cześć.